Do parlamentu w 2015 roku triumfuje Prawo i Sprawiedliwość, zdobywa ponad 39% głosów.
Po tych wynikach ogólnopolskich sądzę, że możemy liczyć tutaj na 4 mandaty. Czyli na odwrócenie sytuacji tej, która miała miejsce. Zwycięzca w naszym okręgu wyborczym brał 6 mandatów, druga partia brała 4. No to też by wynikało ze spojrzenia na to, ile partii przekroczyło próg wyborczy. Jeśli w podziale mandatów bierze udział 5 partii, to oznacza, że 3 te małe biorą po jednym mandacie w naszym okręgu wyborczym, a pozostałych 10 powinno się podzielić 6 dla Prawa i Sprawiedliwości i 4 dla Platformy Obywatelskiej. No ten wynik przede wszystkim oznacza to, że Platforma Obywatelska musi raz jeszcze sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego przegrała te wybory. Porażka, której doznaliśmy dzisiaj, i to znaczna porażka, pokazała, że jednak na emocje społeczne lepiej odpowiedziało Prawo i Sprawiedliwość. Więc poważna rozmowa o tym, co się wydarzyło w Platformie Obywatelskiej, dlaczego Platforma Obywatelska nie potrafiła na emocje społeczne odpowiedzieć, jest właśnie przed nami.